Pauzę. Czy kiedykolwiek wysłałeś wiadomość, która została całkowicie źle zrozumiana? Cóż, Tomowi się to zdarzyło. W zeszły wtorek czekał na raport od swojej koleżanki Sary. Termin zbliżał się wielkimi krokami. Pod presją szybko napisał e-mail. Raport potrzebny jest natychmiast. Termin mija za godzinę. Wysłał, nie zastanawiając się. Jego myśli były już przy kolejnym zadaniu. Skupiał się tylko na terminie, rosnącej presji ze strony szefa, pilnej potrzebie ukończenia projektu. Stres działał jak klapki na oczach, ograniczając jego widzenie do absolutnego minimum. Nie myślał o osobie po drugiej stronie jego wymagającej wiadomości. Sara otrzymała e-mail, a jej serce ścisnęło się z niepokoju. Pracowała niestrudzenie, zarządzając wieloma pilnymi prośbami jednocześnie. Krótka wiadomość Toma zabrzmiała jak policzek. Dla niej brzmiało to jak krytyka jej etyki pracy. Poczuła się niedoceniona i wściekła. Dlaczego był tak niegrzeczny? Zaczęła pisać ciętą odpowiedź. Palce latały jej po klawiaturze. Niewinny mały e-mail wywołał burzę negatywnych emocji. Kontekst emocjonalny całkowicie zaginął w przekazie. Gdyby Tom zatrzymał się na chwilę, może pomyślałby o własnym stresie. Mógłby zobaczyć, jak to wpływa na jego komunikację. To klasyczny przykład niskiej inteligencji emocjonalnej w praktyce. Nie był świadomy, że panika kształtowała jego słowa. Nie zastanowił się też, jak Sara może zinterpretować jego wiadomość. Nie potrafił postawić się w jej sytuacji. Prosta zmiana mogła zrobić różnicę. Czy mogę w czymś pomóc, żeby raport był gotowy na czas? Czym dokładnie jest ta supermoc, którą nazywamy inteligencją emocjonalną, czyli EQ? Pomyśl o tym, jak o byciu mądrym w kwestii swoich uczuć. To nie znaczy tłumić uczucia, to znaczy je rozumieć i wykorzystywać do podejmowania lepszych decyzji. Możemy to podzielić na cztery kluczowe obszary. Visual diagram. Cztery połączone kwadraty, oznaczone jako samoświadomość, samoregulacja, umiejętności społeczne, zarządzanie relacjami. Pierwszym i najbardziej fundamentalnym obszarem jest samoświadomość. To zdolność do jasnego postrzegania siebie, rozpoznawanie swoich emocji, gdy tylko się pojawiają, nie godziny później. Znajomość swoich mocnych i słabych stron. Robisz się zrzędliwy, gdy jesteś głodny? Czujesz niepokój przed ważną prezentacją? To fundament dla wszystkich innych umiejętności EQ. Drugi filar to samoregulacja. Jeśli jesteś świadomy swoich emocji, to co z nimi robisz? Samoregulacja, zarządzanie swoimi emocjami w zdrowy sposób, zachowanie spokoju pod presją, kontrolowanie swoich impulsywnych reakcji, myślenie, zanim zaczniesz działać.
Kiedy Tomek wysłał tego niegrzecznego e-maila, brakowało mu samoregulacji. Pozwolił, by stres dyktował jego działania. Ktoś z silną samoregulacją poczułby stres, zatrzymał się, wziął oddech i wybrał bardziej przemyślaną odpowiedź. To tak, jakbyś był dyrektorem własnego umysłu. Trzeci filar to umiejętności społeczne. Tutaj skupiamy naszą uwagę na zewnątrz. Umiejętności społeczne to empatia, zdolność do rozumienia, co czują inni ludzie. Chodzi o wyczuwanie sygnałów emocjonalnych, zarówno tych wypowiedzianych, jak i niewypowiedzianych. Czwarty filar to zarządzanie relacjami. Empatia to nie magiczny dar, który jedni mają, a inni nie. To umiejętność, której możesz się nauczyć i którą możesz wzmocnić poprzez ćwiczenia. Weźmy na przykład historię Marii, nowej szefowej w firmie programistycznej. Na początku była bardzo skoncentrowana na zadaniach. Myślała o terminach, liczbach i efektywności pracy. Jeden z jej kolegów, Dawid, zaczął nie dotrzymywać terminów. Pierwsza myśl Marii była taka, że jest leniwy albo nie umie wykonywać swojej pracy. Zaplanowała rozmowę, gotowa do poważnego upomnienia. Zanim zaczniesz mówić o co, spróbuj zrozumieć dlaczego. Mając tę radę na uwadze, Maria postanowiła zmienić swoje podejście. Nie rozpoczęła rozmowy od oskarżenia, ale od otwartego pytania. Dawidzie, zauważyłam, że ostatnio masz problemy z dotrzymywaniem terminów. Wszystko w porządku? Dawid, który spodziewał się reprymendy, był zaskoczony jej szczerą troską. Opowiedział jej o ogromnym stresie w domu, ponieważ opiekował się chorym rodzicem. Nagle Maria przestała widzieć Dawida jako pracownika, który nie wykonuje swojej pracy, ale jako człowieka zmagającego się z trudną sytuacją życiową. Jej frustracja zniknęła i zastąpiła ją empatia. To jest istota empatii. Chodzi o łączenie się z uczuciami, a nie tylko o rozumienie faktów. Maria współpracowała z Dawidem, aby tymczasowo stworzyć mu bardziej elastyczny grafik pracy. Pomogła mu ustalić priorytety zadań i skierowała go do programów wsparcia firmy. Ponieważ czuł się wspierany, a nie atakowany, stał się bardziej zmotywowany i zaangażowany. Wiedział, że jego szefowa widzi w nim człowieka, a nie tylko trybik w systemie. Maria wyciągnęła z tego dnia cenną lekcję. Empatię buduje się poprzez ciekawość, słuchanie bez osądzania i próbę spojrzenia na świat oczami innych. To aktywny wybór, którego wszyscy możemy dokonywać każdego dnia. Pauzę. Konflikty to naturalna część życia, ale liczy się to, jak sobie z nimi radzimy. Inteligencja emocjonalna to nasze najlepsze narzędzie do poruszania się po tych wzburzonych wodach. Wyobraź sobie spotkanie projektowe, na którym napięcie jest wysokie.
Menedżerka marketingu, Chloe, i dyrektor techniczny, Ben, tkwią w impasie. Chloe uważa, że produkt potrzebuje bardziej przyjaznego dla użytkownika designu, co opóźni premierę. Ben natomiast uważa, że każde opóźnienie jest niedopuszczalne i twierdzi, że obecny design działa doskonale. Głosy się podnoszą, padają oskarżenia. Chloe oskarża Bena o brak troski o klienta, Ben odpowiada, że Chloe nie rozumie ograniczeń technicznych. Menedżerka projektu Lena widzi, jak temperatura emocjonalna w pomieszczeniu gwałtownie rośnie. Jej własne serce mocno bije, czuje impuls, by zakończyć dyskusję lub stanąć po czyjejś stronie. Ale ćwiczy samokontrolę. Bierze głęboki oddech, by uspokoić własną reakcję walki lub ucieczki. Rozpoznaje własny niepokój, ale nie pozwala mu się kierować. Zamiast tego działa jako neutralny mediator.
Widzę, że oboje jesteście bardzo zaangażowani w sukces tego projektu. Wygląda na to, że mamy dwa ważne cele: stworzyć fantastyczne doświadczenie dla użytkownika i dotrzymać terminu premiery. Zróbmy przerwę i upewnijmy się, że się nawzajem słuchamy.
Jej spokojny ton i pozytywny język natychmiast redukują napięcie. Uznając obie perspektywy, sprawia, że Chloe i Ben czują się wysłuchani zamiast atakowani. To jest praktyka umiejętności społecznych. Zauważyła ich podstawowe emocje, pasję Chloe do klienta, obawy Bena dotyczące terminu.
Jak możemy poprawić doświadczenie użytkownika bez powodowania dużego opóźnienia?
Ta zmiana sprawia, że zespół przechodzi od obwiniania się nawzajem do burzy mózgów. Ben wyjaśnia konkretne wyzwania techniczne. Chloe zaczyna myśleć o mniejszych, ale skutecznych modyfikacjach. Znajdują wspólny grunt i dochodzą do porozumienia w sprawie następnych kroków. Kilka kluczowych ulepszeń teraz. Większa aktualizacja po premierze. Inteligencja emocjonalna przekształca kłótnie we współpracę. Korzyści płynące z inteligencji emocjonalnej wykraczają daleko poza rozwiązanie pojedynczego konfliktu. W pracy inteligencja emocjonalna to prawdziwa supermoc. Liderzy z wysoką inteligencją emocjonalną lepiej motywują swoje zespoły. Udzielają informacji zwrotnych, które inspirują do rozwoju. Budują kulturę zaufania, jak w dobrze zgranym zespole piłkarskim. Tworzą środowiska, w których ludzie czują się na tyle bezpiecznie, by dzielić się pomysłami i podejmować ryzyko, niczym w polskim filmie, gdzie każdy ma szansę zabłysnąć. Pomyśl o najlepszym szefie, jakiego kiedykolwiek miałeś. On lub ona prawdopodobnie nie posiadał tylko umiejętności technicznych. On lub ona rozumiał ludzi. Słuchali, okazywali empatię, sprawiali, że czułeś się doceniony jak po udanym projekcie. To jest siła inteligencji emocjonalnej w przywództwie. Dla pracowników inteligencja emocjonalna jest równie ważna. Pomaga poruszać się po biurowej polityce, współpracować pomimo różnic i radzić sobie ze stresem z odpornością. Pracownik z silną samoświadomością zna swoje zapalniki i potrafi zarządzać obciążeniem pracą, aby zapobiec wypaleniu, jak typowy polski pracownik, który potrafi znaleźć równowagę.
Dzięki umiejętnościom społecznym budujesz sieć kontaktów, łącząc się z innymi, jak na udanej imprezie integracyjnej. Podczas rozmowy kwalifikacyjnej kandydat, który wykazuje pewność siebie, jasno komunikuje się i nawiązuje osobistą więź, często ma przewagę. W dzisiejszym środowisku pracy często ważniejsze jest umiejętne współdziałanie z innymi niż tylko posiadanie wiedzy technicznej. W domu wpływ inteligencji emocjonalnej jest jeszcze głębszy. To podstawa silnych i zdrowych relacji, jak w dobrze prosperującej polskiej rodzinie. Partner z wysoką inteligencją emocjonalną potrafi słuchać z empatią, zamiast od razu udzielać nieproszonych rad. Potrafią opanować swój gniew podczas kłótni, co pozwala na konstruktywną rozmowę, niczym w najlepszych psychologicznych serialach. Są wrażliwi na twoje potrzeby i potrafią zaoferować wsparcie, zanim o nie poprosisz. To emocjonalne zgranie tworzy więź, intymność i poczucie bezpieczeństwa. Jako rodzic samoświadomość zapobiega niepotrzebnemu stresowi. Empatia pozwala spojrzeć na świat oczami dziecka. Czasami histeria to zmęczenie, a nie bunt. Poprzez dawanie dobrego przykładu w zakresie samokontroli i komunikacji przekazują bezcenne umiejętności życiowe, jak w polskiej szkole życia. Od sali konferencyjnej po salon, inteligencja emocjonalna jest niewidzialną nicią, która łączy silniejsze zespoły, głębsze przyjaźnie i bardziej kochające rodziny. Droga do większej inteligencji emocjonalnej jest otwarta dla każdego, a podróż jest tego warta.